Halo, witam wszystkich już prawie po dwóch tygodniach przerwy, jaką miałem, bo po prostu nie chciało mi się w tamtym tygodniu nagrywać filmu. Byłem troszkę zajęty i po prostu odpuściłem sobie. A dzisiaj chcę nagrać, pokazać wam coś innego. Tym razem z tylnej kamery samochodu. Ciekaw jestem, jak odbierzecie ten widok. Ja teraz ciągle to nasze miasto. Pokazuję wam to nasze miasto, bo no jest co pokazać, jak widzicie. Tutaj te, ta droga to jest, tutaj jeździ metro po tej drodze, po tych słupach. Tutaj jest akurat stacja metra. I akurat nagrywam to po prostu inaczej niż zwykle bywało. Zwykle nagrywałem z przedniej kamery, a tym razem z tylnej kamery samochodu, bo mam kamerę i z tyłu, i z przodu. Także ciekaw jestem, co wy na to, czy wam się to lepiej podoba, czy gorzej, czy nagrywać troszkę z tyłu, troszkę z przodu i po prostu czy to wygląda bardziej ciekawie. Tak widzicie, tu są całkowicie nowe budowle, jak widać. Nawet ten metro jest nowe, bo już ma może około dziesięciu lat ta linia metra, bo są cztery linie metra. To było gdzieś około dziesięciu lat temu budowane, ale te budynki tutaj są takie same, nowe, w tym, w tym samym czasie być może budowane. To jest tu, co nagrywam i ja jadę samochodem. To jest dzielnica Coquitlam. To jest taka indiańska nazwa, jak pamiętam, przyjechałem z Ontario. Nie potrafiłem tej nazwy wypowiedzieć. Po prostu język mi się trochę plątał. Coquitlam. O, tutaj widzicie, je, idzie metro po tym górnym moście. Dlatego, że tutaj jest teren górzysty i wygodniej było budować metro na powierzchni, tym bardziej, że jazda tym metrem to jest coś wspaniałego, i bo są piękne widoki, można się zachwycać widokami, jeśli Jedzie się tym metrem na, na wysokości dachów domów, bo są też miejsca, gdzie to metro idzie pod ziemią, ale na bardzo, na kilku bardzo krótkich odcinkach, gdzie po prostu łatwiej było pod ziemią niż zmieniać. Nie było miejsca po prostu na górze, żeby budować te słupy, jak widzicie. No, bardzo ciekawie to wygląda, nowocześnie. Zresztą to metro było budowane tutaj w Vancouver w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku zostało dopiero oddane jako pierwsza jedna linia, a teraz już są cztery linie metra i ma być nadal rozbudowane w inne kierunki. Nie wiem, ile kilometrów ma ogólnie to metro w tej chwili. Trudno mi to powiedzieć. Wiem, że jedna linia tutaj z tej dzielnicy, gdzie mieszkam, do centrum Vancouveru jest gdzieś trzydzieści pięć kilometrów, a takie może, ja myślę, że sto pięćdziesiąt kilometrów wszystkie linie metra a mogą mieć, nie więcej. Tak jak widzicie, dużo się teraz buduje, nie wiem, drogi się rozchorowały w tym czasie, co się w tej chwili dzieje, wszyscy i wszędzie naprawiają drogi. Kiedyś tego nie było, a teraz po prostu został i jest boom budowlany, wszyscy kupują, wszyscy kupują domy, mieszkania, jak tu widać. Ale ja nie wiem, czy to jest dobra pora. To jest najgorsza pora w tej chwili. Według mnie na kupno czegokolwiek. Najlepiej w tym czasie mieć pieniądze w zanadrzu, że w każdej... O, tutaj idzie metro, widzicie, tutaj jedzie na tym łuku. W tym czasie lepiej mieć pieniądze, lepiej poczekać na z, różne zakupy, większe zakupy, bo taka kupno takiego domu to jest już wielki wydatek i po prostu mm, człowiek się zadłuża, a zadłużać się nie, nie można poza limit. Po prostu każdy z nas ma swój limit, do którego może się zadłużyć. O, zobaczcie, jak, jakie to jest rozkopane, jak to brzydko tutaj to wszystko wygląda.
A tu już jestem na autostradzie, gdzie była piękna pogoda. W ogóle w tym roku mieliśmy cudowne lato. Lato było naprawdę bardzo gorące i słoneczne, jak mało kiedy. Żeby przez cztery miesiące w ogóle nie padał żaden deszcz. Trochę nieraz pokropiło, tak jakby ksiądz kropidłem pokropił i na tym się skończyło. Dopiero, dopiero gdzieś od miesiąca mamy tutaj w Vancouver deszcz, bo tym bardziej, że tutaj już się e, zaczęła jesień, bo miesiąc wrzesień to uważam już jako miesiąc jesienny i od tej chwili zaczyna się już jesień, a jesień tutaj będzie często padać. To znaczy, że niektórym się wydaje, jak, od, jak patrzą na pogodę na komputerze, nie mieszkając tutaj w Vancouver, tylko gdzieś tam w Toronto, czy nawet i w Polsce, patrząc na prognozę pogody tutaj na Vancouver, zawsze widzicie, że tutaj non-stop pada, a to jest kompletnie bzdura. Ja tu mieszkam dwadzieścia sześć lat i nie ma takiego czegoś, jak żeby codziennie padało. Zdarzają się kilkudniowe deszcze, ale to mówię późną jesienią i zimą. Ale to dlatego, że po prostu tutaj nie ma zimy i zamiast tego śniegu pada deszcz. Ale więcej kłopotów stwarza, jak jednego dnia popada śnieg, od razu są wielkie kłopoty, dlatego że tutaj jest ten górzysty, a jeżeli deszcz pada, to nikomu to nie przeszkadza, a mnie tym bardziej. Ale są, jest wiele okresów pomiędzy tymi deszczami, które nie padają codziennie, jak wam się wydaje może. Niektórzy oglądacie prognozę pogody tutaj w Vancouver, nie mieszkając tutaj w Vancouver, bo mieszkając tutaj w Vancouver mielibyście całkowicie inne zdanie na temat pogody, jaka tutaj jest, bo ta pogoda jest całkowicie bardzo piękna, a, a tego lata była cudowna, bo przez cztery, cztery miesiące większość, wiem, mówię, większość tych dni była bezchmurna i temperatury były powyżej, powyżej trzydziestu stopni przez większość lata. Także było naprawdę bardzo gorąco, z tym, że tutaj nie ma wiatru.
Tym bardziej latem tutaj po prostu, po prostu nie ma kompletnie żadnych wiatrów, bo gdyby było wiatr, bardziej znośne by były temperatury. A jak wiecie, tutaj mieliśmy w tym roku nawet plus czterdzieści pięć upał, czterdzieści pięć stopni, to było okropności. Siedzieliśmy na ogródku, puszczaliśmy wodę z węża, po prostu taką parę robiliśmy z zimnej wody, żeby się trochę ochłodzić. To tutaj tego już dawno nie było. Zdarzały się temperatury plus trzydzieści pięć stopni, zdarzały się takie, pamiętam, nie tak dawno, co ileś lat zdarzają się, ale to były tylko przez kilka dni, a tym razem to się przedłużyło aż do o, prawie do czterech miesięcy letnich. Jak się zas-, zasło czerwiec, lipiec, sierpień i do połowy września. Były upały okropne. Także ja tu nie narzekam na to, na tą pogodę, to jak niektórzy narzekają. Nie mieszkają tutaj w Vancouver. To tyle chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Jesteście, jeżeli jesteście zainteresowani oglądaniem tego miasta Vancouveru, bo ja nagrywam tylko po to, żeby Wam to jak najwięcej pokazać, żebyście mieli rozeznanie, jakie to miasto jest i jak po prostu się tu żyje. Bo ja tu żyję, ja przyjechałem tutaj z Ontario, z Ontario dwadzieścia sześć lat temu i do tej pory tutaj bardzo lubię tutaj mieszkać, bo jest naprawdę ciekawe miejsce i po prostu tam mieszkałem dziesięć lat, a tutaj mieszkam dwadzieścia sześć lat i nigdy nie spojrzałem do tyłu, bo tu jest o wiele lepiej i ciekawie, po prostu zdrowsze powietrze. To tyle chciałem dzisiaj powiedzieć. Dziękuję za uwagę. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam na swoje następne filmy.